Tak się bawi, tak się bawi, Obra Zbąszyń! Tak się bawi, tak się bawi, Obra Zbąszyń!
No, mecz bardzo dobry, można powiedzieć. Graliśmy z bardzo trudnym i wymagającym rywalem. Przyprostynia to naprawdę zawsze bardzo ciężki przeciwnik dla Obry Zbąszyń. Wiadomo, najważniejsze, najważniejszy mecz sezonu i najważniejsze nasze derby, nie? Kolejne derby będą za tydzień z Łomnicą, wiadomo, troszkę mniejszej wagi, ale też na pewno się przyłożymy do takiego meczu. Mecz bardzo ciężki z Przyprostynią był, bo naprawdę mają bardzo silny skład. Od początku było widać, że no, narzucili swój styl gry, bo mają naprawdę doświadczonych zawodników. Po piętnastu minutach, dwudziestu, kiedy Przyprostynia miała niewielką przewagę, zaczęliśmy my wkraczać do gry. No, stworzyliśmy kilka groźnych sytuacji, ale w pierwszej połowie naprawdę świetne zawody rozgrywał Kuba Borkowski na bramce. Ratował no, z trzy cztery sytuacje, naprawdę świetne obronił. No, w drugiej połowie już się mecz bardzo wyrównał, no, był w sumie cios za cios i teraz było wiadomo, że jak ktoś strzeli bramkę, to drugi zespół zamuruje bramkę i no, będzie bardzo ciężko wyrównać. Udało nam się strzelić po bardzo ładnej akcji zespołowej i bramce Piotra Guły. No i wiadomo, strzeliliśmy bramkę na jeden zero. Przyprostynia wtedy ruszyła naprawdę do frontalnych ataków i trener wprowadził kilku młodych zawodników z rezerwy. No i zostało nam się tylko bronić, bo nie było już za bardzo siły ataku. No i udało nam się wytrzymać do końca. Bardzo cieszymy się, bo mecz naprawdę był super. Wydaje mi się, że kibice też byli zadowoleni, chociaż tylko jedna bramka padła. Ale wydaje mi się, że powinni wszyscy być usatysfakcjonowani takim meczem.